Siemanko, przed wami kolejny odcinek z wyzwaniami. Jeżeli chcesz, żebym zrobił właśnie twoje wyzwanie, to napisz je w komentarzu pod filmem. Kocham cię.
Serio?
Dzień dobry, wiem, że może to nie być odpowiednia chwila, muszę to w końcu powiedzieć. Kocham panią. Czy z wzajemnieniem?
A wszystko dobrze ogólnie?
Trochę zimno jest, ale tak wszystko dobrze.
No, mi się nie wydaje. Może to trzeba do lekarza jakiegoś się udać czy coś?
A gdzie tam do lekarza teraz? Kolejki takie. Naprawdę, zbierałem się tyle czasu, żeby to wyznać. Trzymałem to w sobie.
Przecież ja pana nie znam nawet.
Ale ja panią znam, obserwuję od dzieciństwa już. W sercu ten ogień był, tlił się. Mówię, w końcu muszę się zebrać na odwagę i to pani powiedzieć, bo z wzajemnością chociaż.
No nie znam pana, także...
Ale zawsze możemy się poznać.
No właśnie zawsze, no nie.
Ja Łukasz jestem.
Ja nie.
Nie?
Może, no nie.
A już myślałem.
Niestety nie.
No będę mógł panią nazywać jak tylko chcesz.
Jakkolwiek.
Może być jakkolwiek.
Życzę szczęścia.
No ale to może jednak ta randka przyświeca.
A może nie?
Obiorę kartofle.
Dobrze, i ziemniaki. Powodzenia.
Może nam się jeszcze kiedyś uda.
Nie będę wracać tą trasą już.
Nie? Czyli widzimy się pierwszy i ostatni raz, to może buziaczek jakiś chociaż. To bierzemy teraz produkt z innego sklepu. Idziemy do Żabki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Aplikacja Żabki.
No mam kartę.
To
No tam na półce było.
czy my takie chipsy to mamy? Bo mi nie wchodzi to na ten. Nie są nasze.
No tam na półce były.
To są biedronkowe.
No to mi nie przeszkadza, jak kupię, bo to moje ulubione i tak.
No tak, to...
A, i to też jest biedronkowe.
Biedronkowe.
Naprawdę? Ale to nas wie.
Ja mam kartę moją Biedronkę, to może od razu zeskanujemy.
Nie, tu jest żabka, a nie biedronka.
Punkty, żeby były.
A skąd pan to wziął? Naprawdę od nas?
No tam z półki były.
I Riwie też?
Ta.
Ale to są biedronkowe rzeczy, to
No ale to mi nie przeszkadza i tak biorę.
Nie, ale proszę pana, to nie, my tym nie handlujemy. My nie wiemy, skąd się to wzięło.
ktoś pewnie położył i ten.
To co, nie mogę kupić?
<laughs>
Myślałem, że punkty jeszcze zbiorę.
Proszę sobie... Nie.
Dobry, proszę pana. Można by podłączyć tamte mikrofale?
A po co chce pan podłączyć?
No, żeby sprawdzić, czy to działa. I popcorn odgrzać przy okazji.
I kupi pan takie urządzenie ten?
Państwo też na popcorn przyszli?
Ale może jak się załapiemy.
Bo my w kinie drogie, a my chcieliśmy tylko odgrzać sobie i pójść do kina, nie?
To jest wybór pełno, proszę wybrać.
Sprawdzimy. Możemy sprawić panu mikrofalę na wodzie, a nie na żywności.
No to chociaż tylko podgrzać sobie, bo w kinie nie będę kupował, bo za drogi przecież, a tutaj...
Nie. Nie, nie, szanowny panie, nie będę czegoś takiego robił.
Jakbyśmy żabki zupę kupili zimną, to pan by podgrzał.
Nie, też nie. Czysta woda, szanowny kliencie.
Dzień dobry. Działa elegancko.
To na sucho to nie sprawdzają, może pan sobie grzałkę spalić.
Ta?
Ani pożytku z mikrofali.
A, bo ja chciałem tylko odgrzać, bo idę do kina, a tam w kinie ponad dwie dychy popcorn, to nie będę brał, nie? To mikrofale są, kupiłem popcorn za 2 złote i odgrzeję se. Jest, jest! Please, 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 money, money. Dużo zdrówka, szczęścia, dolar, euro. Proszę, proszę, do... Bida, bida, dolar, euro, pieniążki, proszę, proszę. Co ja cię będę oszukiwał, zresztą widzisz sama po tych łachach. Biedny jestem, nie mam za co żyć. Miałabyś złotówkę dorzucić albo...
Serio? Nie masz za co żyć?
Ta.
Wyglądasz jak masz za co żyć, naprawdę. To ja nie mam za co.
No skąd? No nawet nie mam za co sobie porządnych ubrań kupić, a co tam mówić o jedzeniu.
No ja nie mam, naprawdę.
Zbieram na jakieś jedzenie, na ubranie nowe, żeby coś...
No Gucci? Biedny?
Money, $1, 1 euro, $1000. I need some new Ferrari. Dollar, euro, please. Kopiejka, lira, please. I'm very poor.
Me too.
Look, look for this. Oh, you good, but look, look. Oh.
U nas nie ma złotówki, nic, u nas tylko na kartę.
Terminal mam.
A nie, nie trzeba.
No naprawdę, dolar chociaż euro. Mnie bieda taka jest, że...
Może tam następnie. Widzimy, że biedne, no.
To co, nic na pewno? Nie szkoda. <laughs> Dobra, pan by może złotówkę miał poratować, no bo nie ma wcale pieniędzy ani nic, bida.
A może być dwójeczka?
Miałbyś się może złotóweczkę dorzucić, bo ja biedny. 50 groszy chociaż, dolar, euro, bieda, nawet nie ma się za co ubrać, widzi pan, czy
No faktycznie. Nędza!
nędza jest.
Trzymaj. Weź sobie kup jakiegoś Louis Vuitton czy coś tam, jakieś Gucci Srucci.
No dobra. O, dziękuję bardzo, w końcu się udało. O, dziękuję bardzo. Miałbyś rzucić jakiś grosz, bo widzisz nawet w starych łachmanach jak chodzę.
Tak, pewnie. Nie, nie ma problemu, no pewnie.
No jakieś...
O, dziękuję bardzo.
Trzymaj się, na razie.
No, na razie. O, no dobra, czekaj, to już ci daję. Nie wiem, na co tam zbierasz, ale już, chwilę.
Słucham.
Coś się może znajdzie.
Co się dzieje?
No masz.
Na co mi to?
No zbierasz na coś to? Nie?
Mi się wydawało, że ty coś chcesz.
Nie, mi się wydawało, że ty chcesz.
Wesołych świąt to jest.
No dobra, jak tak chcesz to.
Na bilecik.
Na co zbierasz?
Na bilecik muszę.
Dobra, masz i nie dziaduj już.
Tako?
Masz, kup sobie coś.
O Jezu.
Masz i nie dziaduj.
Ale za to nic nie kupię, weź sypnij jeszcze z piątaka.
No dałem ci wszystko, co miałem, co jeszcze dać palca, to całą rękę odgryzie.
Nie no, z piątaczkę jeszcze.
Masz i sobie kup tyle.
Serio?
No a co? No jak zbierasz, widzę, że zbierasz, to ci już daję, nie?
No ale to weź sypnij więcej. Sypnij więcej.
No więcej już nie ma, już to tyle.
Ale to na bilet nie starczy nawet.
No starczy ci na bilet.
Jak to?
No. Dzień dobry.
3,78.
Proszę, reszty nie trzeba.
3,78.
To bez reszty.
A mam 2 złota, jest 3,78 to za...
Proszę, reszty nie trzeba. Stanęło na moim, mówiłem. Bez... Żartuję, to taka ukryta kamera jest. O, to taki prank. O, tu kamera.
O, to prank?
Ta, a jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, która ze scena wam się najbardziej spodobała. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Hej!
A wy nie... A teraz niech wszyscy się bawią! Tańczą! Śpiewają! A teraz...